Ryk Forda Mustanga to dla maniaków samochodowych prawdziwa poezja. Za sprawą nie tylko tych samochodów było głośno na Starym Rynku.
V osiem stary tak brzmi. A silnik V sześć brzmi w ten sposób.
W poniedziałek w Bydgoszczy odbyło się wielkie motoryzacyjne święto, czyli ósma edycja rajdu Puchar Moto Bydgoszcz.
To jest wersja V osiem dwa tysiące trzynasty rocznik, V sześć dwa tysiące trzynasty rocznik. Marzy mi się V osiem, stąd to V osiem chodzi po głowie. trzysta pięć koni wyjeżdża z zakładu. Po modyfikacjach około trzysta pięćdziesiąt koni. Moc, nad którą można panować. Są w naszym klubie samochody, które mają czterysta, czterysta pięćdziesiąt i więcej koni i to już są takie moce, nad którymi bardzo trudno zapanować. I większość posiadaczy Mustanga ma pokorę.
Tak to wygląda, prawda? Elektrykę zdjąłem, żeby szybciej otwierać. Mam go od dziesięciu lat. Praktycznie oprócz y, blacharki i lakieru to wszystko jest oryginalne, oryginalna tapicerka. No, silnik osiem przecinek dwa litra. Czyli to jest jeden z największych i to jest pierwszy model Cadillaca, który był z przednim napędem.
W rajdzie wystartowało tradycyjnie kilkanaście załóg. Wszyscy musieli sprawdzić swoją wiedzę i pokazać swoje możliwości na torze rajdowym.
Dzień dobry, odległości trzy centymetry do środka ruszamy. Dziękuję. Za chwilę zapali się konsolka.
I jak zapewniają organizatorzy, kolejne motoryzacyjne święto już za rok.